Trochę się spóźniłem na pociąg, ale jestem. Zaczynamy podróż. A więc witam z Kanchanaburi, niestety deszczowego miasteczka, które położone jest o 200 km na wschód od Bangkoku. W każdym bądź razie, jak widzicie, jest deszczowo, ponieważ wiadomo, jest pora deszczowa, właściwie się zaczęła, więc no nie jest kolorowo, natomiast no to mi nie przeszkadza, muszę dostać się do swojego hostelu. A więc dobra, rozpogodziło się, jak widzicie, zostawiłem swoje rzeczy, więc tak naprawdę szkoda czasu nic nie robić, więc idę na miasto, pochodzić, zobaczymy, jak to wygląda, bo tak naprawdę w Kanchanaburi nie byłem od 2 lat chyba, ale najpierw trzeba zjeść, no bo Tajlandia to jest głównie jedzenie. Ja jem tylko 2 razy dziennie, market tajski na 3, 2, 1. Także na początku trzeba go obejść, a potem wybrać, bo zobaczymy, co w ogóle jest na nim, bo generalnie jest wszystko, co wszędzie. Roti! A, roti! Roti to jest taki naleśnik, dość słodki, dużo cukru, dużo węglowodanów, także to nie dla mnie. <laughs> No jak widzicie, to jest świnia i w Tajlandii coś takiego jest. Tego jest dużo, jak nie wiem, co wybrać. Biorę sushi, bo przeważnie to jest taka opcja standardowa. Pan tutaj skanuje, widzicie? W Tajlandii pieniędzmi się nie płaci. A płaci się w ten sposób. Aplikacją. 55 batów, mamy tutaj tak. No i jest, widzicie? Nowy porządek świata. Natomiast w Tajlandii się płaci aplikacją. Nie no. To jest normalne, tak? Nie mam pieniędzy przy sobie, więc płacę apką, bo tak jest szybko, sprawnie, no i każdy tego używa. A więc dobra, czas jeść. Mam sushi, bardzo dobre. Oczywiście nie chcę kręcić wam, jak jem, bo tak naprawdę nie jestem streamerką azjatycką, bo w Azji to jest normalne, że ktoś streamuje, jak je, i osoby, które jedzą i chcą jeść z kimś, no to włączają się na streama, oglądają te streamy osób, które jedzą. Także tak naprawdę to w Azji jest typowe, że osoby oglądają się w internecie, jedzą razem, internetowo, no i tak to wygląda. Natomiast w Polsce chyba to nie jest popularne. Zabieram się do jedzenia, nie mnie to osądzać, czy to jest dobre, czy złe, to jest zupełnie neutralne. A więc cóż, no, ja jem, no i smacznego. No mamy podwózkę. Powiem wam szczerze, że nie nagrywałem właśnie przez 14 minut ostatnich w ogóle, ponieważ myślałem, że tutaj nie dotrę. Natomiast zostałem podwózkę, jak widzieliście, więc jestem przy rzece Kwai i przy moście Kwai też. Most jest tam. Taka mała rada. Generalnie po polsku i po angielsku powiedzielibyśmy Kwai, rzeka Kwai, most na rzece Kwai, natomiast po tajsku jest Kwe, czyli most na rzece Kwe. Także jeśli powiecie Kwai właśnie w Kanchanaburi komuś, no to mogą was nie zrozumieć w ogóle.
No jak widzicie, już się ściemnia dość mocno, jest 19 godzina, więc tak naprawdę zaraz już będzie kompletnie ciemno. Natomiast mam nadzieję, że wrócę tu rano, ponieważ jest co zobaczyć. W ciągu dnia myślę, że to lepiej wygląda niż teraz, bo wiadomo jak to jest, mamy więcej czasu, możemy coś tutaj zrobić. Natomiast teraz muszę się spieszyć z wszystkim, więc tak naprawdę to nie jest takie komfortowe. Także no cóż, no warto przyjść w ciągu dnia. No i wieczorem oczywiście, bo w Kanchanaburi jak jesteśmy, no to jest tak naprawdę jedna atrakcja taka główna tej miejscowości. Lubię te ciuchy tajskie do masażu, bo są luźne, no i fajnie. Także witam ten piękny poranek z Kanchanaburi. Zmierzam teraz na most, na rzece Kwai i chciałbym dojść tam przede wszystkim teraz, bo jest jeszcze dość chłodno, jest 8 godzina, a wiadomo, po 10 już będzie ukrop, upał. A tak wygląda główna droga w Kanchanaburi. A taką formę podróży, jaką uprawiam teraz, traktuję też jako ćwiczenia fizyczne, ponieważ wiadomo, tu przejdę 2 km, tam kilometr, więc tak naprawdę jakieś kalorie spalę. Ja robię formę, wy oglądacie, dzielimy się czasem. Pamiętajcie, jeśli jesteście w podróży, no to gdziekolwiek jako turyści, jako podróżnicy, no to pamiętajcie, żeby sobie chodzić piechotą, ponieważ to jest najlepsza forma, jaką możecie zrobić i jaką możecie uprawiać w trakcie podróży. A więc 700 metrów zostało, idziemy dalej. A więc już dotarłem, jest jak widzicie dzień, ranek, więc ten most zupełnie inaczej wygląda obecnie. Jest mniej ludzi, chociaż są grupy turystyczne Tajów przede wszystkim. Pan policjant do mnie doszedł, powiedział, że maskę nosił na moście. Natomiast ludzie na moście robią sobie zdjęcia, więc nikt masek nie nosi. I to jest takie bez sensu wszystko, więc zdejmuję maskę i idę na most. Dobra, bo mnisi sobie, ja sobie robię tu fotki, robię sobie miniaturkę, natomiast mnisi czekają mi wszyscy, aż sobie dokończę, więc tak naprawdę zawijam się. <laughs> Most, jak widzicie, jest w dobrym stanie, nie jest zupełnie używany komercyjnie, jest tylko przeznaczony dla turystów, więc został odnowiony, ładnie zrobiony. I tu ludzie przyjeżdżają właśnie, żeby zobaczyć ten most, ponieważ jak wiecie, no każdy, przynajmniej wielu z was obejrzało film kiedyś, most na rzece Kwai. Takie mosty przyciągają turystów, ponieważ generalnie my oglądaliśmy film, natomiast wielu Tajów w ogóle nie zna do końca jej historii, tak przynajmniej myślę. Jak widzicie, to jest mapa tego konfliktu. Japończycy byli w Tajlandii. Udział w tym konflikcie brali też Chińczycy, armia chińska, która sprzymierzyła się z Brytyjczykami i razem walczyli z Japończykami. Dlatego tutaj jest właśnie grobowiec chińskich żołnierzy.
Chiny w tamtym okresie nie były komunistyczne, a dopiero komunistyczne stały się po wojnie, kiedy Mao doszedł do władzy i tak dalej, i tak dalej. Reszta Chińczyków niekomunistów uciekła na Tajwan. Dlatego właśnie tak wygląda historia, jak wygląda. Nie zawsze komuna była w Chinach. Dlatego historia wygląda tak, jak wygląda, że komuniści wygrali. No i Chiny są komunistyczne do dzisiaj. I ten most nadal stoi i jest taką pamiątką po konflikcie czasów minionych i będzie to stało pewnie jako pamiątka przez wiele, wiele lat. Także no, jeśli macie zamiar tu przyjechać, to czemu nie? Tutaj mamy rozkład jazdy pociągów. Miałem o 10:35, natomiast nie zdążyłem. Następnie 16:26 do miejscowości Namtok. I na tym cmentarzu pochowanych jest ponad 5000 obywateli Imperium Brytyjskiego oraz prawie 2000 Holendrów. Także no, jak widzicie, mnóstwo ofiar reżimu japońskiego. Ludzie, którzy zostali niewolniczo zmuszeni do budowy kolei, tak, łączących Tajlandii z Birmą. Tajlandia, jak wiecie lub nie wiecie, za bardzo nie walczyła z Japonią, bardziej się poddała. Chociaż pewnie gdyby Tajlandia walczyła, to wyszłoby na to samo. Nie mnie to do końca oceniać, nie oceni to historia, ponieważ ja nie żyłem w tamtych latach, więc no, ciężko się tym mówi obecnie. Bo można mówić, o zobaczcie, 6 lat temu, 80 lat temu było tak, a nie inaczej, a nie o to w tym chodzi. Także historia niech oceni, nie ja. Wiem, czemu przy tym grobie jest medal. Obrazek medalu. Możliwe, że ta osoba uzyskała medal pośmiertnie. Cieszy fakt, że ten cmentarz jest naprawdę bardzo dobrze utrzymywany i ci ludzie oddali życie w walce za coś ważnego, ponieważ wiadomo, Japonia była agresorem w tej części Azji i cóż no, zapobiegli połączeniu Tajlandii z Birmą, bo Japonia oczywiście zamierzała budować kolej między tymi krajami, potem do Indii, żeby tak podbijać te kraje po kolei. Natomiast nie udało się i ci ludzie oddali to życie. Niestety te zdjęcia znamy z historii Polski, ponieważ u nas były niemieckie obozy koncentracyjne i wyglądało to niestety podobnie. I właśnie ci ludzie zostali zmuszeni niewolniczo do pracy nad mostem na rzece Kwai. I to jest prawdziwa Tajlandia, nic za darmo. Oczywiście nawiązanie do tego, że wejście na cmentarz jest darmowe, natomiast jeśli chcesz, to możesz iść na policję i zapłacić. <laughs> Jestem na festiwalu w Kanchanaburi i pani mnie to zawiozła taka z mojego hostelu. I jest mnóstwo ludzi, mnóstwo jedzenia, potężny hangar. <laughs> Jak widzicie, co się dzieje. Hello! No widzicie, tak to wygląda. <laughs> Hello! Hello, hello. No jak tu widzicie, jest wszystko i jeszcze więcej wszystkiego.
Takich winogrono w Polsce nie ma. No ale takie dorosłym. Tajlandii Festiwal to jedno wielkie party. Takie techno party. Z prawdziwego zdarzenia. <laughs> Muzyka trzepie beret, nie? <laughs> Zobaczcie. Mamy krokodyla na ruszcie oraz jajka krokodyla za 50 batów? To dziwne, ale jak chcecie spróbować, to czemu nie? <laughs> Ja chyba nie skosztuję. Dobra, 20 batów za krokodyla, spróbujemy. A więc dobra, krokodyl, coś takiego i coś takiego. Okej, krokodyl. Jemy. 1, 2, 3, 2, 1. Spicy, yeah. Pikantny krokodyl. Także krokodyl naliczony, ale średni. Naprawdę średni. A więc już ostatni etap mojego pobytu w Kanchanaburi. Już jestem na stacji, jak widzicie, kolejowej i odjeżdżam do miejscowości Namtok Sai Yok, czyli miejsca takiej wioseczki, gdzie jest wodospad. Bardzo ładny podobno, a zresztą ostatnio pada, bo zaczął się właśnie sezon deszczowy, więc powinna być woda. Więc mam nadzieję, że będzie po prostu ładnie i będzie warto tam pojechać. Przynajmniej na parę godzin, bo tak naprawdę potem chcę jechać do Sangkhlaburi. Zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem, ponieważ jest piątek, jest godzina 10. Więc mam nadzieję, że wyrobię się z wszystkim i zdążę dojechać do Sangkhlaburi jeszcze dzisiaj, natomiast no nie obiecuję, ponieważ no różnie to może być w drodze. Także ja żegnam Kanchanaburi i jadę dalej. Wczoraj generalnie spędziłem czas z właścicielką hostelu, jak widzieliście. Zabrała mnie też po mieście, po Kanchanaburi, pokazywała miejsca związane właśnie z konfliktem II wojny światowej. I naprawdę to jest ciekawe, ponieważ no my nie wiemy o tym miejscu zbyt wiele. My idziemy tylko na ten most, na cmentarz, natomiast są miejsca w Kanchanaburi, które oddają idealnie klimat tamtych czasów. Miejsca, gdzie zatrzymywali się Japończycy. Także jeśli jesteście w Kanchanaburi, to może warto po prostu z kimś się ustawić, kto tu mieszka i oprowadzi was i opowie jakieś historie, bo to jest ważne. Było już wtedy ciemno, więc niestety nie mogłem już nagrać tego wszystkiego, ponieważ no chciałbym, natomiast wszystkiego się nie da nagrywać, wiecie jak to jest, no po prostu takie jest życie, że wszystko chciałoby się nagrać, wszystko chciałoby się zmieścić w filmie, natomiast to jest niemożliwe, ponieważ no kurczę, no z drugiej strony nie chcę wszystkiego nagrywać, tak, bo jeśli powiesz tej pani, o nagrywam wszystko, to może ta pani zachowa się inaczej. Także no, lepiej robić na spontanie i czasami jest tak, że wyłączysz kamerę, ponieważ no chcesz posłuchać jakiejś historii i potem myślisz, kurczę, mogłem to nagrać. <laughs> Ale no, ja nie mam zamiaru wszystkiego nagrywać, ponieważ wiadomo jak to jest, to jest życie i każdy jest osobą prywatną. Jest jeszcze jeden powód, dlaczego do Sai Yok jadę właśnie pociągiem, ponieważ po drodze mijamy Death Railway, czyli taki odcinek bardzo sceniczny, bardzo widokowy, który generalnie jest popularny turystycznie, stety bądź niestety. Natomiast chciałem go zobaczyć od zawsze.
Dobra, pociąg jest, więc teraz idziemy. Znajdź sobie miejsce jakieś. A więc dobra, pokażę wam trasę mniej więcej. Jestem w Kanchanaburi, jadę do Nam Tok Sai Yok. Samochodem to jest 60 km, natomiast pociągiem taka jest trasa. I po drodze zatrzymamy się, widzicie, tam Krasę Railway Bridge. To jest właśnie to miejsce, które jest najładniejsze, jeśli chodzi o tą trasę. Także wygląda to naprawdę fajnie. I zobaczymy, czy w rzeczywistości jest to samo, czy nie. Jednak jedziemy przez most na rzece Kwai. Historyczny most został zniszczony przez Amerykanów podczas wojny, a teraz ja po nim jadę. I tu był główny obóz właśnie ludzi, którzy pracowali przy tym moście, czyli więźniów wojennych. Widzieliście generalnie, jak po drodze to wygląda. Naprawdę pięknie, mamy po prawej stronie skały, po lewej mamy rzekę. Jedziemy sobie tak pomiędzy rzeką i skałami. Niesamowicie wygląda, naprawdę. Także mam nadzieję, że tu kiedyś wrócę, ponieważ warto. 100 batów z Bangkoku właśnie w to miejsce, to jest nic. Trwa to 4 godziny, 4,5, czyli praktycznie nic. Moim zdaniem to nie jest aż tak dużo, ponieważ po drodze mamy sporo fajnych rzeczy. A warto, jeśli macie dużo wolnego czasu, weekend, no to jak najbardziej trzeba jechać do Kanchanaburi, Sai Yok i po drodze to miejsce. I wysiadłem, jak zwykle grupa naganiaczy oferuje przejażdżki. No wiecie, nie naganiaczy, no to są ludzie, którzy pracują i muszą zarabiać, natomiast no ja chcę się rozejrzeć najpierw, a potem decydować, co dalej robić. Dobra, zatrzymałem się w jakiejś knajpie, ponieważ muszę rozważyć wszystkie opcje, jakie mam. Generalnie tak, jest tu wodospad, idzie 20 minut, więc nie będzie to kłopotu, to zrobię na pewno. 20 batów można zapłacić tam dojechać właśnie takim tuk-tukiem, natomiast ja się przejdę, bo czemu nie, no. Fajnie się przejść po prostu w takiej miejscowości, bo to jest wioseczka ładna i naprawdę jest tu czym oddychać, więc no kurczę, no. Szkoda aż płacić 20 batów, żeby tam dojechać. Nam Tok, czyli miejscowość, w której jestem, to jest mała wioska i generalnie to ostatni przystanek pociągu, który jedzie z Bangkoku właśnie tutaj, a potem wraca. I generalnie trwa to około 5 godzin, 100 batów kosztuje i są dwa pociągi, jeden jest o godzinie chyba 7:55, a drugi jest o 13:55, także możemy wybrać między dwoma pociągami, więc tak naprawdę jeśli mam weekend wolny i trochę wolnego czasu, no to super przygoda, super miejsce, żeby pojechać i zostać sobie na weekend 2-3 dni, a może dłużej, jeśli potrzebujecie, ponieważ jest tu dookoła wiele rzeczy, które można zwiedzić, jeśli macie motor szczególnie, bo to jeśli macie motor, to naprawdę jesteście mobilni i możecie dużo rzeczy robić. Ja niestety nie mam, mam tylko nogi, więc no nie jest tak łatwo, jakby było z motorem, natomiast no muszę sobie radzić. A radziłem sobie zawsze w życiu, więc no czemu mam sobie nie poradzić tym razem? Lubię to, po prostu odżywam, jak jadę właśnie takie podróże, ponieważ no czuję się Czuję się lepiej, no. Po prostu przygoda znowu nastaje. Z punktu A do punktu B, do C i D i z D do A z powrotem, albo do C do A. Jest taki cytat, który generalnie wyjaśnia pojęcie turysty oraz podróżnika. Turysta to osoba, która zwiedza, jedzie po prostu w miejsca, które są generalnie turystyczne i wie mniej więcej, czego oczekiwać, bo tak naprawdę jest to wszystko zaplanowane od punktu A do punktu B i tak dalej, więc to wszystko jest zaplanowane. Natomiast podróżnik to osoba, która jedzie i tak naprawdę nie wie, czego się spodziewać. Jedzie po prostu poznawać ludzi, poznawać miejsca i nie wie, gdzie skończy. Tak jak ja. Chociaż niby wiem, ale tak naprawdę nie wiem, czy zostanę na noc, czy do Kanchanaburi pojadę. To zależy od losu, nie ode mnie. Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. I tak naprawdę jest tak wiele miejsc na świecie, które warto zobaczyć i tak warto pojechać do tylu miejsc, że kurczę, siedzieć w jednym miejscu w Bangkoku to jest aż trochę kryminał. No ale to trzeba znaleźć pracę, która pozwala na takie coś. Także no, do roboty. Jeśli chcecie to robić, no to szukajcie pracy, która wam pozwala na to i nie gadajcie, tylko róbcie. A ja zabieram się za jedzenie. Też nie gadam, tylko robię. Zobaczcie w ogóle atmosferę tego miejsca. Nic się tu zupełnie nie dzieje. Pusto. I nic nie ma. Gdybym chciał ludzi zobaczyć, no to pojechałbym gdzie indziej. A tutaj świeże powietrze, natura. No i cóż, żyć nie umierać. Zobaczcie, jaka to atmosfera jest. Ryseczka, domki, lokalsi. Dzieje się. Zobaczcie, jakie góry. Natomiast najgorsze są te psy na tej drodze, których jest pełno. <laughs> Więc plan jest generalnie prosty. Idę na wodospad. Jeśli mi zejdzie dość szybko, zobaczymy, jak długo to będzie trwać. No to możliwe, że pojadę do Kanchanaburi. Oczywiście jeśli będzie transport, bo nie jest powiedziane, że będzie, bo w takim miejscu jest ciężko coś złapać. Natomiast no, jeśli nie będzie, no to zostaję na noc. No i z jednej strony żal byłoby to nie zostać, no bo kurczę, w takim miejscu pobyć, chociaż jeden dzień. Naprawdę fajna sprawa. Zobaczcie, jak tu ludzie żyją. Jaki domek. Swojski, prosty. Stoi, stoi. Da się żyć, da się żyć. Zobaczcie, jaka prostota. Tak sobie ludzie tu żyją. Prosto. Bezstresowo. W takich domach. W Bangkoku dzieci byśmy tak bawiących się nie zobaczyli, natomiast tutaj czemu nie? Sorry, hap. Tamara yu hap.
เล่น เล่นค่ะ
Len. Len, o. ไปน้ำตก ท่านไหนครับท่านไหนครับ
ใช่ ตรงไปเลยครับ ตรงแล้วก็ต้องเลี้ยวขวา เอ้ย ใช่ครับ แล้วก็จะเห็นแบบเป็นภูเขาใช่ไหมครับ ตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับนั่นแหละจะ เห็นเป็นน้ำครับ
โอ้เลี้ยวขวาโอ เค ครับ ครับผม
น้ำตกข้างบนไม่มีหมดแล้วเอ๊ะมัน
มีน้ำไหม
มีครับ มีครับ มีน้ำ
ไม่มีน้ำแล้วครับ แต่เขาปิดแล้ว
มีโอเค ก็ดีนะ สวัสดีครับบาย
สวัสดีครับ
มี อันนึงมีน้ำตกทางใหญ่ด้วยครับ
บายนะ ขอบคุณครับนะ thank you Bye bye! No widzieliście, najlepsi przewodnicy, jakich mogę spotkać po drodze. Nie wiem, ja to lubię, po prostu jak jeszcze mówię po tajsku, to się dogadam, no to o to chodzi. Bo tak naprawdę gdybym był sam tutaj i nie mówiłbym po tajsku, to wiele bym stracił, bo tak to jest po prostu. Jeśli nie mówimy w tym języku, który właśnie jest w Tajlandii, czy po tajsku, no to tracimy sporo rzeczy, które możemy zyskać, kiedy mówimy właśnie językiem. Także no polecam, jeśli mieszkacie w Tajlandii, się uczyć języka. No bo to zawsze opłaci się w którymś momencie, takim jak na przykład tutaj, na takiej wiosce, Sajok. Także kazali mi iść wzdłuż torów, tą drogą, żeby tam dojść do wodospadu. Okazało się, że jest jedna jeszcze stacja, Nam Tok Sai Ok Noi, i kończy się właśnie tutaj. Ja wysiadłem wcześniej, bo nie wiedziałem. I to jest właśnie symboliczny koniec trasy do Birmy. Została oczywiście zbudowana ta trasa podczas II wojny światowej przez Japończyków, a właściwie przez niewolniczą pracę jeńców wojennych. Natomiast oczywiście do Birmy dzisiaj już nie jeździ, ale to jest właśnie historia, którą trzeba pamiętać, ponieważ no, wiecie jak to jest z historią, no. I powiem wam, że ten wodospad to jest chyba jeden z najładniejszych, jaki widziałem w Tajlandii. No, jest na co patrzeć, także no, polecam. Ale ja powiem wam, że zamknąłem oczy na chwilę i obudził mnie właśnie głośny hałas. Uderzyliśmy w coś. Zresztą słyszycie teraz mniej więcej taki odgłos. Prawdopodobnie opona się przebiła i tak jedziemy. W środku nigdzie. Nie wiem, co będzie z tym dalej, natomiast no, czas jest niefajny, ponieważ no, chciałbym dojechać tam, a to jest jeszcze daleko. Jak widzicie, bus stanął i przesiadamy się chyba tutaj. Nie wiem jak jeszcze, ale jakoś to będzie, chyba. No to jednak chyba dam radę i dojadę, bo wrzucili mnie właśnie w takim miejscu. Widzicie, tu jest niby stacja, skąd odjeżdżają vany. Nie chciałbym dotrzeć na Sangkhlaburi, jak się ściemni, no bo chciałbym jeszcze zobaczyć to w ciągu dnia. Natomiast no, wiecie jak jest, los mnie rzuca w nieznane mi <laughs> strony i tak naprawdę ja muszę tylko dryfować w takiej łajbie. Wiecie, raz jest sztorm, raz jest większy wiatr, raz jest mniejszy i tak dryfuję, aż w końcu dotrę do Sangkhlaburi. No i mój van właśnie przyjechał, a więc ruszamy zaraz. A więc po tych wszystkich turbulencjach dotarłem do Sangkhlaburi. Teraz udaję się w miejsce, gdzie mam nocleg przy samym jeziorze, z widokiem na most, który jest właśnie takim symbolem tego miejsca. Zresztą zaraz zobaczycie, dajcie mi tylko dojść i pokażę wam, jak to wygląda. I zobaczcie na to. Ja będę zostawać właśnie w jednym z tych domków, a tam jest most. Ładnie.